Jesteśmy na międzynarodowym turnieju tańca Time for Dance w Legionowie. Turniej odbywa się już po raz dwunasty i gościmy ponad tysiąc dwieście tancerzy z całej Polski. Organizatorem zawodów jest studio tańca Born to Dance w Legionowie, którego właścicielami są Małgorzata i Mariusz Mikołajek. Wczoraj rywalizowaliśmy w stylu disco dance oraz jazz modern i w naszej autorskiej konkurencji Performing Art Improvisation. Dzisiaj tancerze rywalizują w stylu hip-hop i również naszej autorskiej konkurencji, absolutnie po raz pierwszy, Hip-Hop Improvisation Lyrical. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak to będzie wyglądać. Zawody jak zawsze odbywają się w przepięknym obiekcie Arena w Legionowie, dzięki uprzejmości Starostwa Powiatowego i Urzędu Miasta Legionowo, którym jesteśmy bardzo wdzięczni. Są z nami co roku i bardzo się z tego cieszymy. Na naszym turnieju tancerze mają możliwość rywalizacji na różnym poziomie zaawansowania. Mamy tancerzy początkujących, średnio zaawansowanych, zaawansowanych. Rywalizują w kategoriach solowych, duetowych oraz grupowych i formacyjnych. Oczywiście wszystkich naszych finalistów nagradzamy dyplomami, medalami, pucharami i pięknymi nagrodami, które ufundowali nasi cudowni sponsorzy.
Gratulujemy wszystkim osiągniętych dzisiaj wyników.